Ponoć nie wszystko złoto co się świeci, tak mi mówili w młodości, a jednak coś się świeci na dole, i jest to złota piłka. Całe życie mnie okłamywali. Możemy kupić zielone drewno, co więcej, za różowe monety, ale dobry obrońca. Ta paczka jest jak promień słońca w tym ponurym świecie. Ten jest dobry, ten jest bardzo dobry, ten jest najlepszym i najdroższym obrońcą, nie ma sobie równych. Swoim wnukom będziecie opowiadać o jego grze, której finezja sięga mitycznych wręcz możliwości. A co to za słaba drużyna, czy oni w ogóle będą grać w Lidze Mistrzów? Jednak muszę to powiedzieć, tego zawodnika po prostu szanuję. Nie powiem, nie najgorsi ci zawodnicy. Pamiętajcie, że mamy kolejnych złotych zawodników, za darmo.
Za darmo.
A teraz otworzę złoto, co się świeciło. Kapitan Soumaoro.
Why are you running? Why are you running? Why are you running?
No i dobrze, tak kończymy. Piszcie, jakich złotych zawodników trafiliście oraz jakich nie trafiliście. Na razie.